Na samym początku chciałem powiedzieć, że wróciły bluzy Kiss My Depression, także jeżeli wejdziecie na chati kropka titris kropka com przez dwa i, chati przez dwa i, tak jak macie w opisie albo tutaj w karcie na górze, to tam możecie kupić sobie akcesoria y, i ciuchy Kiss My Depression, y, takie same jak kiedyś. Czyli na przykład taką fajną bluzę z haftem na rękawie, czekajcie. O. Oprócz tego bluzy z różą i bluzy ze złamanym sercem możecie kupić na soulgang kropka p l, ale uwaga, zostało ich bardzo mało i możliwe, że ich już nie będzie, więc musicie je kupować. Musicie je kupić, ponieważ... No kuźwa, musicie je kupić, bo ich nie będzie i tyle, proste, nie? <laughs> O co chodzi z tytułem? O to, że nie kończę z YouTube'em. Yy, nie, absolutnie, nie myślcie sobie tak. Chodzi o to po prostu, że chciałbym rozpocząć jakąś nową erę, ponieważ YouTube ostatnimi czasy szedł troszeczkę na drugi plan, a chciałbym przywrócić go na pierwszy plan w moim życiu, więc postanowiłem, że dodam do niego jeszcze jeden smaczek. Oprócz filmów z parodiami dostaniecie równie, również dużo filmów o tatuażach. Na przykład y, może porozmawiamy sobie o tatuażach Marty Linkiewicz.
Bo ja chcę after party! Chcę wódę i koks!
Albo może powiem wam, jak nie wkurwić tatuatora, albo hmm, albo po prostu dam wam jakieś porady. O, hero. Albo po prostu dam wam jakieś porady dotyczące swojego pierwszego tatuażu. Po prostu rozwiniemy nasz kanał e, tak, aby znajdowała się w nim tematyka tatuaży. Wiem, że czekacie na rap w prawdziwym życiu. Rap w prawdziwym życiu będzie już niedługo najnowszy e, i myślę, że przy tej serii na pewno długo zostaniemy, więc nie musicie się obawiać o rap w prawdziwym życiu. E, nie wiem, jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzu, a ja wam na nie odpowiem. Chciałem wam tylko powiedzieć głównie o bluzach, ponieważ no może już nie być niedługo bluz z różą i bluz ze złamanym sercem, a jak najbardziej będą bluzy z Kiss My Depression. Link macie w opisie, link również wyświetla wam się tutaj, pewnie w karcie znowu wam się wyświetla link, także wbijajcie, kupujcie śmiało. Może kiedyś osoba, która będzie miała moją bluzę albo koszulkę, zostanie jakoś nagrodzona, ale żabson, wiecie o co chodzi. Także widzimy się już niedługo. Wielkie dzięki za obejrzenie tego króciutkiego odcinku. Odcinka. <laughs> Subskrybujcie i ja nigdy nie odejdę z YouTube'a. Nigdy. Pa.